Jakby nie było angielskiego piasku.
Marcin zamówił sobie oczywiście pół świni.
Nie ma tu atrakcji. Nie ma, nie ma. Po naszym krótkim angielskim epizodzie.
Że spłynęło już dwa razy.
Cześć wszystkim, jesteśmy Barts Away. Ja nazywam się Marcin.
A jestem Magda.
Dzisiaj jesteśmy w Weston Super Mere.
Jest to nadmorska miejscowość znajdująca się w północnym Somerset, mniej więcej godzinę drogi na północ od Exeter i pół godziny na południe od Bristolu.
Głównymi atrakcjami tego miejsca są na przykład wielkie molo, długie piaszczyste plaże. Co? Nie ma tu atrakcji! Nie ma! Nie ma!
Wielkie molo mnie rozśmieszyło. <laughs> Nie wiem dlaczego.
No, głównymi atrakcjami tego miejsca jest molo,
Długie.
piaszczysta plaża.
Ale również jaskinie hazardu i brunatne morze. W tym odcinku opowiemy Wam, czy warto tu przyjechać.
Zostańcie z nami. Po naszym krótkim angielskim epizodzie zaczynamy znów mówić po polsku, ale wrócimy do tego za chwilę.
Tak, póki co yy, pójdziemy zwiedzić yy, Wielkie Molo, czy Grand Pier w Weston Super Mere i opowiem Wam trochę o jego historii. Słuchajcie, żeby wejść na molo, niestety należy mieć funta przy sobie, ponieważ my już nie nosimy ze sobą gotówki, to znaczy, no niestety jest to problem. Na szczęście Marcin miał pięć funtów w portfelu, tylko że to nie rozwiązuje naszego problemu do końca, ponieważ yy, no to nie wchodzi do maszyny tam, która przyjmuje tylko i wyłącznie funty. Na szczęście tutaj obok znajduje się taki sklepik z grami i w środku jest maszyna, która y, może nam te pieniądze rozmienić. Zobaczymy, czy to zadziała.
Yeah, I literally just reset about four hundred pounds. Took all apart, but
No to mamy pięć funtów. Idziemy dalej. Możemy wejść. Pierwsza rzecz, którą się zauważa po wejściu na to molo, to zapach cukru. Słuchajcie, tutaj są budki z goframi, lodami, pączkami, frytkami, rybami. Yy, także takie zapachy typowo letnie. Wiecie, jak się jedzie nad morze latem i po prostu tylko pachnie wata cukrowa i takie właśnie słodkości. No ale to jest marzec. A tutaj tak takie rzeczy są otwarte. Molo, na którym idziemy, jest jednym z trzech mol, mól <laughs> w Weston Super Mere. No to jest najdłuższe, nazywa się, jak już wiecie, Grand Pier, tak? Czyli największe, największe molo. Ma trzysta trzydzieści sześć metrów, jest wsparty na sześciuset stalowych takich podporach. Został wybudowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku.
I w swojej mm, historii e, ciekawostka jest takie, że spłonęło już dwa razy, wyobraźcie sobie, w tysiąc dziewięćset trzydziestym i chyba w dwa tysiące ósmym roku. Mam nadzieję, że to się nam nie przytrafi tym razem, jednak to nie stanie w płomieniach, bo jest tu dos-, dosyć dużo drewna. Zobacz, Marcin, pokaż, jaka tutaj jest podłoga drewniana. <laughs>
Historia palenia się tych mol, mól w Anglii, nie wiem.
Jak to się odmienia, słuchajcie?
W Anglii jest dość duża, bo większość z nich jest na drewnianych konstrukcjach i wszystkie po kolei się palą. Spaliło się molo w Brighton już bodajże dwa razy. Spaliło się kilkukrotnie molo w Bournemouth, spaliło się molo w Eastbourne i te molo też się paliło. Także wszystkie mola tutaj mają jakąś tradycję palenia się, ale za to nie wszystkie odbudowują, bo molo w Bournemouth zostało odbudowane obok jako drugie. Molo w Eastbourne tak naprawdę nie wiemy. A to jest w tym samym miejscu?
Nie wiemy.
Też nie wiemy.
Nie wiemy. Ale tam jeździ ciuchcia za to, a to trzeba piechotą.
E, Ciuchcia jeździ na całkowicie innym molo, które się nie zmieniło, nie spaliło, bo to było Southend on the Sea.
O, to, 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 to.
Pomimo że to molo ma tylko trzysta trzydzieści sześć metrów, to po nim też jeździ pociąg. Co prawda nie aż taki jak po najdłuższym molo na świecie w Southend on the Sea, które ma dwa i pół kilometra w jedną stronę. To tutaj jeździ bardziej plastikowy, ale jeździ. Widać, jakieś nocne imprezy też tutaj się odbywały.
Na samym końcu tego mola, słuchajcie, znaleźliśmy się w piekle, <laughs> w miejscu, gdzie czas się zatrzymał. To jest po prostu jaskinia rozpusty i e, ja myślę, że e, również zabaw dla dzieci, ale e, nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Straszne, straszne miejsce. Naprawdę. <laughs> Po wyjściu z tej jaskini rozpusty jest tutaj jeszcze restauracja za nami. No i to jest koniec, to jest całe molo. Także raczej jesteśmy rozczarowani tą komercjalizacją i tą częścią z grami. No naprawdę, nie fajnie. Można by wymyślić coś fajnego, coś naprawdę milszego dla oka. My póki co wychodzimy na dwór, jednak wolimy otwartą przestrzeń, wolimy patrzeć sobie na morze. A morze niestety ma kolor bury. Jakby ktoś po prostu wylał e, hektolitry błota. Powiem wam szczerze, że nie widziałam jeszcze takiego brunatnego, błotnistego koloru morza. I to na pewno nie w takiej skali, bo to jest całe morze w takim kolorze. E, I trzeba by poczytać, skąd się takie morze bierze, Marcin, może ty wiesz?
Nie mam pojęcia.
E, bo to jest cały taki piasek musi być wymieszany z tym pia- morzem. No, wygląda to nieapetycznie, naprawdę.
To jest, wydaje mi się, to co Mariusz Mencel mówi, że to jest czekoladowa woda. Tak to jest nazywane i to jest chyba tutaj właśnie dokładnie.
To molo zostało oddane do, do użytku na początku dwudziestego wieku, czyli tysiąc dziewięćset czwarty rok. W tysiąc dziewięćset siódmym roku na samym końcu tego molo, zamiast tych fliperów beznadziejnych i jednorękich bandytów, mieścił się teatr na dwa tysiące osób. I również tutaj miały stacjonować parowce, takie wiecie, wiktoriańskie parowce. Wydaje mi się, że to by było bardzo romantyczne. No w każdym razie wydano na ten cel dwadzieścia tysięcy funtów, to wtedy czas, to w ówczesnym czasie było chyba fortuną małą. I niestety skończyło się to jednym wielkim fiaskiem. Parowce tutaj tylko stacjonowały dwa dni, ponieważ okazało się, że z powodu pływów, które tutaj są, a to są one podobno najdłuższe na świecie, to naprawdę to aż trudno w to uwierzyć, w czasie odpływu morze w ogóle nie dotykało tego molo, dlatego parowce nie mogły tutaj cumować i to wszystko zakończyło się wielkim jednym niepowodzeniem.
Właśnie, wyrwaliśmy się z domu, przejechaliśmy godzinę tutaj, bo miała być piękna, słoneczna pogoda. Po drodze oczywiście złapał nas deszcz, a tutaj wieje tak, że głowę chce urwać.
Zimno strasznie, tak zaraz założę rękawiczki, mam całe zgr- zgrzym... zgrzy... zgręziałe?
Zgęziałe.
Przemarznięte dłonie.
Także to by było na tyle z mola. Idziemy w centrum gdzieś może miasteczka zobaczyć, może tam będzie coś ciekawszego.
No...
Że może nie ciekawszego, ale przynajmniej będzie odsłonięte od wiatru.
Może będzie... Tak, i może nie będzie tak szaroburo i ponuro. No dobra, opuszczamy już to molo. Słuchajcie, nie wiem, warto czy nie warto tutaj przyjść. No zależy, co się lubi. Na pewno fajny jest spacer w morze.
Całe to miasteczko to taka trochę jedna wielka komercha. I to nie w dobrym stylu, tylko wszystko zaniedbane, dużo sklepów z chińszczyzną. I a propos chińszczyzny, nawet ten łuk tutaj jest chiński. Co się okazało, został przywieziony z Chin w roku dwa tysiące dziesiątym. Waży siedem i pół tony. No i jest chiński. Jakby nie było angielskiego piasku. To jest chyba piaskowiec. Albo co on jest?
Z granic!
O, granit. Jakby nie było angielskiego granitu. Gdyby nie to, że gdzieniegdzie stoją samochody w tym mieście, to wygląda to trochę jak opuszczone miasto z amerykańskich filmów. Budynki zniszczone przez wilgoć, przez czas. Sypią się, nie? Nawet tutaj.
To już widziało swoje czasy świetności i to dawno temu niestety. Tutaj naprawdę wygląda, jakby COVID został i nie, nie przeminął tak jak w innych częściach Anglii. No wszystko jest pozamykane, brzydkie i co chwilę fish and chips tylko, ryby z frytkami na śmierdzącym oleju. No niestety, nie fajnie. Tutaj słuchajcie, co dwa kroki kasyno i kolejna jaskinia gier. Tutaj za nami jest taka arkada z flipperami i różnymi grami, tylko żeby wydać pieniądze. No coś strasznego, nie jesteśmy jakimiś snobami. Nie widziałam nigdzie takiego zagęszczenia hazardu jak tutaj.
Jest dosłownie co uliczka to gorzej. Poszliśmy do centrum miasta, żeby zobaczyć, może tutaj będzie coś ładniejszego, a tu jest po prostu jakaś beznadzieja. Także tak się ładnie wyrażę o tym mieście. Ale znaleźliśmy jakiś bar grill, który prawdopodobnie serwuje fajne jedzenie, przynajmniej fajnie wygląda na Bear Grylls.
Mm. O, tu jest.
Przynajmniej fajnie wygląda na Google, ma dobre reviews i ma fajne zdjęcia jedzenia. Więc idziemy, mam nadzieję, że uda się coś zjeść. Jakieś żeberka czy coś i że będzie otwarte. Dobra.
<laughs> Śliczna nasza. Nazwa tej knajpy Bear Grylls to jest gra słów, ponieważ jest taki prezenter e, chyba amerykański, który się nazywa Bear Grylls, taki survivalowiec, który biega po lesie, je robaki, uczy jak przetrwać w dziczy, jak, jak, jak pić wodę ze strumyków i tak dalej. Na razie pierwsze wrażenia z tej knajpy to przyjemne. Od razu dostaliśmy stolik. Od razu przyszła pani, wzięła zamówienie od nas, no i zapachy z kuchni unoszą się fantastyczne, także czekamy na nasze jedzenie. Marcin zamówił sobie oczywiście pół świni, czyli całe żeberka wielkie takie, o, z frytkami, a ja wzięłam sobie szarpaną wołowinę. Zobaczymy, czy będzie smaczna. A Natalka je wafelki.
Co jest fajne, to przy wejściu zaraz dało się odczuć taki zapach ognia trochę, em, wędzarni, trochę tak jak się wchodzi w Zakopanym do jakiejś chaty, e, w której jest serwowane takie typowo zakopiańskie jedzenie, góralskie.
O, pachnie wspaniale. Mało porcja, ale wygląda super. <laughs>
No, moja porcja nie jest mała, chyba nie będę narzekał. To, żeby nie dawać złych opinii, chcesz coś powiedzieć na temat swojej porcji jeszcze raz?
Cofam to, co powiedziałam. Porcja była w sam raz.
W sam raz.
Tak, w sam raz. Nie za duża, nie za, nie za mała jednak. Polecamy?
Może co za krytyk w ogóle. Porcja była olbrzymia. Moja porcja była jeszcze większa i trochę się przejadłem, prawdę mówiąc. Polecamy? Polecamy? Polecamy?
Tak, polecamy to miejsce. Naprawdę fajne.
Natalka? Natalka? Ja chyba też polecę. Damy wam na dole znać, gdzie to jest w ogóle, bo jak już przyjedziecie do Weston Super Mere, to nie idźcie nigdzie więcej. Przyjdźcie tu zjeść i jedźcie do domu. Także co, pojedli?
Pojedli.
I co teraz?
No i teraz chyba do domu, co? Wracamy.
Chyba tak. Jeszcze musimy gdzieś powiedzieć im, co się stało, że angielski, polski.
No tak, trzeba by tutaj pełna...
Chodźcie gdzieś, chodźcie gdzieś sobie usiądziemy.
Słuchajcie, tak wiało, że musieliśmy uciekać stamtąd. Już przyjechaliśmy do Exeter, jesteśmy pod Tesco i tak, i musimy im powiedzieć, o co chodzi z tym polskim językiem i angielskim językiem. A więc to jest taka trochę moja wina, bo ja zawsze chciałem mieć kanał po angielsku, e, bo tak sobie pomyślałem, że będzie fajnie, bo wtedy mamy większą publiczność, e, więcej osób nas ogląda i mamy większe możliwości rozwoju. I do tego dążyłem w jakiś tam sposób. Ale co się okazało, no jak zmieniliśmy nasz kanał na angielski, to to nie jest takie łatwe, jakby się wszystkim wydawało. Przez to, że YouTube e, dalej nas uważa za polski kanał. Minęło dwa i pół miesiąca, a YouTube nas nie promuje w ogóle angielskim, angielskojęzycznym odbiorcom. Wszystkim osobom, które oglądają polskie filmy, pokazuje się nasz kanał YouTube'owy, a nikomu, kto ogląda angielskie filmy. Osoby, które oglądają nas, oglądają również polskie kanały, a nie oglądają żadnych angielskich kanałów. Summa summarum okazało się, że po dwóch i pół miesiąca straciliśmy dość dużo osób, które nas oglądały, bo nie chciały nas oglądać po angielsku, a osoby, które mogłyby nas... <laughs> Natalko! Natalka mi tutaj właśnie obgryza statyw. A osoby, które chciałyby nas może oglądać po angielsku, nie wiedzą o nas i YouTube w ogóle nie ma w planach im o nas powiedzieć. I to tyle. Więc mam nadzieję, że, że jakoś tam wrócicie do nas i zaczniecie nas znowu oglądać. Wybaczycie nam tą małą wpadkę językową. Ale jak to mówią, wolę żałować, że się nie udało, niż żałować, że nie spróbowałem, tak? Nie zawsze się wszystko udaje, nam się nie udało. Dla osób, które nas nie oglądały, bo byliśmy po angielsku, Natalka urosła. Natalka już mówi po polsku. Mówi e, e, a brzmi bardziej po polsku niż po angielsku. Tak? Natalka, powiedz, a ja już jestem taka fajna. No, także wracamy do wideo naszego Weston Super Mere. Tylko się powiesić, Natalka. Tylko się powiesić. Co to z tym YouTube'em? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Mamy nadzieję, że fajnie z nas, nas znowu usłyszeć po polsku. Że znowu będziecie z nami. I co?
Tak? No my już się zbieramy z Weston Super Mere, Natalka śpi. E, My jesteśmy wywiani wiatrem i opuszczeni po prostu piaskiem. To was należy decyzja, czy tutaj warto przyjechać, czy nie. My tu nie będziemy przywozić naszych znajomych jednak, bo nie ma tutaj co pokazać, <laughs> bo chcemy, żeby jeszcze z nami gdzieś pojechali.
Na pewno nie. Lubimy naszych znajomych.
Także Weston Super Mere, no niekoniecznie, chyba że ktoś bardzo chce, nie wiem, watę na patyku i lody.
O. Także dzięki, że z nami byliście. Dajcie znać w komentarzach, czy fajnie nas znowu usłyszeć po polsku. Łapka w górę, jeśli Wam się podobało. Nie zapomnijcie, że jest tutaj gdzieś dzwoneczek, który trzeba nacisnąć, żeby być powiadomionym o naszych nowych filmach. I do zobaczenia w następnym vlogu.
Dzięki, pa!
Pa!